Dobre piczku. Cześć, dzień dobry, witam was serdecznie na dzisiejszym odcinku z realnego polskiego gospodarstwa, bo dawno nie było. Coś... Kurczę. Wiedziałem, że te obiady coś za dużo. Nie mogę wyjść z altanki. Ale to teraz po straż pożarną normalnie trzeba będzie dzwonić. To jest 12 normalnie, kurczę, zacznę. Nie mogę przejść ratunku. <laughs> Naprawdę nie mogę wyjść. Ja nie mogę, utknąłem. Ale na! Utknąłem. Ja nie mogę, nie mogę wyjść. Ja nie mogę, nie mogę wyjść. Coś to za niskie takie i w ogóle. Po prostu tak nie wyjść nie mogę, no. O, udało się. I dzisiaj dokończymy żniwa, bo nie pamiętam w sumie, czy tam dokończyliśmy jeszcze, czy nie. A tam chyba nie dokończyliśmy. Sobie przez krzaki biegniemy. Byle żeby do bizona. Skończyliśmy tutaj żniwa? Nie skończyliśmy. To już pełen zbiornik. Jeszcze nie pełen. W bizonku. A, już puste. To no, wsiądziemy sobie do bizonka. Góra schowana, schowana. I jedziemy sobie o post tutaj dalej nasz jęczmień bodajże, nie pamiętam. Dzisiaj też postanowiłem też, że będę głośniej mówić i trochę bardziej pełnym głosem, bo wcześniej tak wydaje mi się, że takim głosem mówiłem, jakbym normalnie się czegoś bała. Ja tak się niczego nie boję po prostu. W sensie boję się wielu rzeczy, ale nie w farmingu, no bez przesady, poczekajcie. Musimy to... O! Dzisiaj jak trochę więcej zarobimy, może w przyszłym odcinku będą nowe nabytki. Ale nie wiem. Zobaczymy, ile zarobimy. Bo też nie chcę wszystkiego wydawać.
No, bo to sensu nie ma, żeby wszystko wydać na nowe nabytki od razu. Jeszcze zbankrutujemy wtedy i nowe nabytki będą, ale no teraz już trzeba będzie je sprzedawać jak wszystko. Ewentualnie się wtedy jakiś tam kredyt weźmie od banku lub sąsiada. No i no zobaczymy, jak to tam będzie. Raczej no nie wydaje mi się, żeby był sens w ogóle póki co robienia nowych nabytków. Nie wiem, zobaczymy tutaj, jak tutaj nam, ile zarobimy na tym jęczmieniu. Chyba. Jęczmień? Tak, jęczmień, no ewidentnie. W ogóle ten bizon ma jakiś opóźniony tutaj. Nie wiem, do mechanika chyba go trzeba będzie oddać, bo coś jest nie tak, bo zobaczcie, jak tutaj normalnie jedzie, to tak sypie, że po prostu no tyle co kot napłakał. Natomiast tutaj jak się zatrzyma go, to normalnie no od groma czy przód tego jest. Włączamy, tak, światło awaryjne, to się nie światło awaryjne, tylko kutiki. Nie wiem, musimy naprawdę potem, jak będziemy mieli czas, to coś zrobić z tymi lusterkami w ogóle, bo on wszystko tutaj pozakleja gościu. Nie wiem, po co mieć lusterka w bizonie i je zaklejać. Jak dużo zarobimy, to może jeszcze tutaj to, ale wiecie, może lepiej nie. Zobaczymy. Dobra, kosimy póki co. Nie gdybajmy tutaj, bo wiecie tam, no. I jak tutaj nam tutaj bizonik ładny, no, muszę przyznać. A tutaj, no to jest nasze pole, ale tutaj czy coś rośnie? Tak, pszenica sobie nam rośnie bardzo ładnie. I to bardzo dobrze, bo jeszcze więcej zarobimy, więc no naprawdę, no będzie dobrze. Czyli myślę, że jakieś lepsze, nowe nabytki będą dobre, jakoś się to nam powinno tam udać. No kusimy sobie, kusimy jeszcze jeden przejazd z tego chyba będzie. Jak nie dwa. No, nawet mocno sypie jęczmień. No ale słoma to tak niezbyt, no już. Słomy to właściwie prawie, że no tyle co kot napłakał. Naprawdę z tego tak mało, że Może tragedia po prostu jakaś. Tutaj kosimy. Sąsiad to ma dobrą, ale ja mam lepszą, Tutaj o, mamy kosińcę. Dobra, kosimy. Ja nie mogę. O, chyba będzie dobrze. Jest dobrze, tak, idealnie. Do tyłu sobie. W ogóle powiem wam, że być może kiedyś, jak będziemy mieli naprawdę dużo pieniędzy, to możemy tą drogę utwardzić. Wiecie dlaczego? Bo ta droga należy do nas. To jest tutaj jak chyba do nas należy, chociaż pewien nie jestem. Nie wiem, w ogóle wszedłem do czegoś posiadłość, szybko zbieram też. Mam nadzieję, że kamer nie było, bo wszedłem na czyjąś posiadłość. To tak się robić nie powinno. To wcale to nie był jakiś mega biedny, kurczę, żul w ogóle. Dobra, kosimy sobie. Tylko żebyśmy sąsiadowi tych choinek. A nie, one są za płotne. No to żebyśmy płota nie zniszczyli. Bo już tak fajnie wtedy nie będzie. Ale myślę, że z tą pszenicą to tak niezbyt dobrze będzie, dlatego że no zobaczcie, mamy lato, sobie, no już jesień wyrósł. Kiedy oni zasadzili to? To jest bez sensu. Ja to kupiłem już te pola dopiero tak jak tak by, no, to będzie trzeba zaorać tą pszenicę. Bo to sensu nie ma, żebyśmy się czekali do świętego nigdy, no bo to jesień, zima by wyrosło, no i właściwie by pewnie nawet nie wyrosło. Tego to się no właściwie nie da. Poczekajcie. Już kamerę inaczej pójdę do przodu. Dobra, już jestem. Możemy dalej kosić bizonkiem. No to trzeba będzie zaorać ewidentnie. Nic z tego nie wyrośnie. Pszenica to się nie wyrośnie.
Ale jak to sprzedamy, to też nie będzie jakoś tragicznie masakrycznie, bo jednak nie jesteśmy tutaj jacyś mega biedni. Myślimy sobie. Ale też nie mamy takich tragicznych traktorów. Że ten Ursus drugi to jest naprawdę niezły. Podjedziemy brzegiem, żebyśmy się nie musieli nabiegać. Dobra, jedziemy sobie. Poza tym nie wiem, czy się pieska przyczepu dałaby sobie tutaj radę, bo to jednak są takie trochę górki. Muszę teraz kamerę z drona sobie. Dobra, o. No sobie zaraz. Czekaj. Teraz powinno być do... Sypnie. Jeszcze nie sypnie. Nie ma co się dziwić, że nie sypie. Z bizona to wygląda już jakby było dobrze, ale z zewnątrz to tak niezbyt. O, sypie. Jeszcze ja wiem, czy będziemy robić nowe nabytki. Czekajcie, pobiegnę tam trochę. Bo wiecie co? Ja się ostatnio tak zorientowałem, że wszystko fajnie, pięknie. Naprawdę wszystko fajnie. Ładne gospodarstwo, mamy sołtysem jesteśmy, wszystko super. Ale zorientowałem się, że brakuje nam jednej rzeczy. Pewnie już się domyślacie jakiej. Tak, silosa mianowicie tutaj mamy. Silosa nam brakuje, w sensie mam tutaj na kiszonkę niby jest. Ale wiecie, to tak trochę słabiutko, bo mamy tylko na kiszonkę. Takiego zwykłego no nie mamy. Pewnie jakaś budowa silosa będzie. Ale nie wiem, czy firma budowlana się zgodzi, żeby ich nagrywać. Ja mam strasznie duży katar. Raczej COVID-a nie mam. Pewnie już się wysypało z Do 40 leży. No ten Ursus to jest naprawdę niezły traktor, muszę przyznać. Strasznie nie szybki. Miałem na myśli, że strasznie niezły jest. <laughs> Strasznie niezły. To jest niezły traktor, jest strasznie niezły, ja nie mogę sobie gadam za głupoty. Potem może pojedziemy do takiej jednej firmy budowlanej, gdzie spytamy, mogliby nam silos wybudować. Byłoby nieźle. Dobra, w sumie. Jedziemy sobie o... Nie wiem, czy pojedziemy. Fajnie by było jeszcze na przykład jakbyśmy... No ale to już tutaj nie gdybajmy, bo chciałem powiedzieć, że fajnie by było, jakbyśmy Claasa Tucana sobie kupili, ale to jest normalnie, że to by było takie jedno wielkie bogactwo, to nas na takie coś nie stać. Siadamy do 40. Musimy zaraz zamknąć maskę. Dobra. Maska zamknięta, bo tak nie można. Czekajcie. Dobra. Mam nadzieję, że nikt się nie przyczepi do tego, że bizon tak trochę na drodze stoi. Ale nawet nie wiem, czy to nie jest przypadkiem nasza droga. Więc się nie powinni czepiać. W sumie on stoi na drodze, więc nie ma czego się czepiać. Ale niestety pierwszeństwa nie mamy. Kierunkowskaz w lewo. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Możemy skręcać. To jest strasznie wąsko, ja się, że tu jest tyle ludzi. Już kogut włącz, chociaż my chyba tutaj nie mamy, poczekajcie. Nie mamy. Ja chciałem włączać. Przepraszam pana bardzo, ale wie pan co, mógłby się pan trochę zwolnić czasem. W sumie po co mamy jechać maluszkiem? Żeby się spytać ich. Źle jadę. Czekajcie, tutaj o dealer maszyn sobie. Zobaczymy jeszcze potem, bo tutaj ma taki fajny katalog i zobaczymy, co on tam ma, żeby nam mógł sprzedać w miarę niskiej cenie i się spytam parę rzeczy. Poczekajcie, jedną rzecz sprawdzę. Nic. Kurczę.